W Ohio w Stanach Zjednoczonych furorę robią policyjne zdjęcia aresztowanej kobiety. Kobieta, za przeproszeniem, wygląda jak krowa. Została zatrzymana w przebraniu i skazana za obsceniczne zachowanie na 30 dni więzienia. Nawet najstarsi policjanci posterunku w Middletown nie pamiętają takiej fotografii w policyjnej kartotece. 30-latka jest pracownicą parku rozrywki. Przebranie to jej strój roboczy. Trafiła do aresztu za nieprzyzwoite zachowanie. Policjantów obraziła m.in. słowami: pocałuj mnie w wymiona.
Siedmiolatek włamał się do australijskiego zoo, chcąc nakarmić krokodyla. Nie byłoby to takie szokujące, gdyby nie fakt, że śniadaniem stali się inni mieszkańcy ogrodu zoologicznego. Kamery przemysłowe zarejestrowały, jak chłopiec wtargnął na teren zoo w czasie przerwy śniadaniowej. Pracownicy nie mogą wierzyć w to, co się stało i w to, co zobaczyli. Młody Australijczyk do basenu z 3-metrowym krokodylem kolejno wrzucał ich podopiecznych żółwie, jaszczurki oraz inne małe gady, a potem patrzył, jak ten je rozszarpuje. Nieletni przestępca jest za młody, żeby odpowiedzieć za to, co zrobił, ale policja zapowiada, że oskarży jego rodziców.
No i cóż robić, jeżeli taka pogoda za oknem, jeżeli taka mapa za moimi plecami? No ja z racji mojego zawodu tylko i wyłącznie wtedy śpiewam. Bo gdy pogoda w kratkę zimno wieje, czy pada deszcz, czy ulewa, czy żar z nieba leje się, mnie to nie obchodzi, coś we mnie się rodzi, coś takiego szalonego wyśpiewać chcę. I kiedy burza, czy ulewa pod jakimś psem, ja różowe okulary zakładam, wiem, wszystko na różowo i na kolorowo widzę, bo ktoś we mnie dziś...
Widzowie piszą też tak, no to skoro ma być tak ciepło, pięknie i słonecznie, to dlaczego pani Agnieszka w szalu? Aga otworzyła wczoraj hurtownię szali, tutaj niedaleko naszej stacji, no i musi w nich chodzić.
Nie, to nie jest tak. Mi strasznie gardło boli, natomiast tam wieje klimatyzacja, tu też coś wieje, nie?
Aha. To ja dmucham, przepraszam.
Także ja wiem, ty <laughs> lubisz sobie dmuchnąć.
Dobrze. Nasza akcja Polska na jesień trwa, można pobiec, a można, jedni lubią dmuchnąć, drudzy wolą coś wciągnąć.
Chodzenie po ostrych kamieniach, przejście wzdłuż trawnika albo spacer w strumieniu. Te wszystkie atrakcje czekają na każdego wizytującego park w jednej z miejscowości w zachodnich Węgrzech. Jeśli nie wydaje się to dość atrakcyjne, samorząd miasta postanowił postawić specjalny znak zmuszający spacerowiczów do zdjęcia butów. Wśród tras możemy wybrać szlaki z piaskiem, torfem albo szlaki wyściełane igłami sosnowymi.
Rengeteg impulzust kap a talpbőre, a tartás megváltozik, természetes járássá változik így egy idő után a mezítlábas járás.
Skóra na stopach jest bardzo wrażliwa, a spacer boso korzystnie wpływa na postawę. Kiedy spacerujemy bez butów, stawiamy kroki ostrożniej, to zmienia także naszą psychikę.
Hogy az ember félti a talpbőrét a különböző sérülés, ettől óvatosabban teszi a földre a lábát, és a tartása megváltozik.
Taki spacer jest dużo bardziej atrakcyjny od zwykłego. Naturalny masaż stóp jest doskonały nie tylko dla zdrowia, ale także świetnie wpływa na nastrój. Żeby zapewnić sobie taki masaż, europejscy wydają miliony w salonach spa.
A na koniec jeszcze zaskakująca informacja z serwisu jednej z lokalnych stacji telewizyjnych w Teksasie.
Prowadzącej serwis Emily niespodziewanie przerwał prezenter pogody Matt, by się jej oświadczyć.
You might want to marry me. How about that?
Yes.
Are you sure? You haven't accepted it yet. You can still reject.
Yes, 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 yes. Oh my God. You all knew!
Come here. Of course they did.
Oh my God.
Here. Come on.
<laughs>
Come here.
I'm all, there we go.
Yeah.
Oh my God.
Come here.
Oh my gosh.
Come here.
Dwoje Belgów, pani Sandra i pan Jeroen, postanowiło zbliżyć się do Pana Boga nieco bardziej podczas swojego ślubu. No i wspięli się na wysokość 50 metrów, powiedzieli tak, o! O, właśnie widzieli Państwo. Na szczęście panna młoda była w specjalnie uszytych spodniach, bo myślę, że panna młoda ze spódnicą zarzuconą na głowę wygląda tak sobie. No ale jak Państwo widzą, mimo złej pogody udało się skonsumować pierwsze chwile małżeństwa.
Wiedza teoretyczna to nie wszystko. Postanowiliśmy osobiście sprawdzić stan polskich dróg i pokazać je Państwu. To się da rozciągnąć, bo na mój łeb się nie chce zmieścić. To... Ciężko.
Który wyraz jest błędnie użyty w powiedzeniu co dwie głowy to nie trzy?
Dwie.
Trzy. Co dwie głowy to nie jedna.
Okay.
Nie wymięka, język działa, działa i pozwala na kontakt. Dajesz, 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 to tylko spontan.
Dokładnie taki rytm trzeba znać, by komuś uratować życie. Według amerykańskich naukowców ta piosenka zespołu Bee Gees idealnie nadaje się do wyznaczenia tempa masażu serca w trakcie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Uczniowie tego gorzowskiego gimnazjum już wiedzą, jak to robić.
Nie oddycha. Wtedy dzwonię po karetkę. Przez ten czas muszę zrobić reanimację.
Ci, którzy nie wiedzą, jak to robić, wystarczy, że przypomną sobie tę piosenkę. Reanimując chorego powinniśmy uciskać jego klatkę piersiową około 100 razy na minutę. Zaś piosenka z 1977 roku ma tempo 103 bitów na minutę.
Modna jest ostatnio metoda wypalania laserem. Również nie jest szkodliwa. Za pomocą lasera można wypalić w materiale dowolny wzór czy napis. Mogą powstać również dziury.
Widok walizek na dworcu czy lotnisku nikogo nie dziwi. Bydgoszczanie mogą je jednak podziwiać na trawniku. Przed Teatrem Polskim powstała instalacja artystyczna złożona z kilkunastu walizek stojących na ziemi i zawieszonych na linkach między drzewami. Autor instalacji, litewski artysta Eimutis Markunas, chciał w ten sposób zwrócić uwagę na problem emigracji.
Blogujący kwiat to hit japońskich stacji telewizyjnych. Od dawna podejrzewano, że złożone z chlorofilu i różnych karotenów rośliny mogą mieć świadomość. Japoński wynalazek to zespół czujników i sprytne programy komputerowe, które potrafią przetłumaczyć reakcję zieleniny na otaczające ją bodźce. Te w postaci zdań opisowych trafiają na bloga, internetową stronę Pamiętnik. W ten sposób każdy może przeczytać, co sądzi o nim chloroplast. Nie znamy japońskiego, więc nie wiemy, czy przypadkiem ta szczera roślina nie przeklina.
Na pierwszy rzut oka to sklep jakich wiele, jednak już na wystawie zaskoczeni klienci widzą ruchome zwierzęta, które zapraszają do środka na przekąskę. Na sklepowych półkach jeszcze lepiej. Panierowane kurczaki, które zajadają się sosem barbecue, króliczek, który robi sobie sam manicure, by dobrze wyglądać, jak podadzą go na obiad, ale prawdziwym hitem okazały się wędliny, a dokładnie parówki. Nie mniejsze emocje wywołuje mortadela i kiełbasa na grilla. Własnym życiem żyją również salami i frankfurterki, a także paluszki rybne pływające w akwarium. Zwiedzający rzeczywiście są pod wrażeniem i zgodnie podkreślają, że na obiad pójdą raczej do jakiejś restauracji wegetariańskiej.